You've nothing to say. They're breaking away. If you listen to fools, the
Brutal Legend to gra akcji tworzona przez Tima Schafera, autora takich hitów jak Full Throttle czy Grim Fandango. Tytuł pojawi się na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Głównym bohaterem jest Eddie Riggs, należący do najgorszej kapeli heavy metalowej na świecie. Pewnego dnia bohater przez przypadek przenosi się do fantastycznego świata, w którym demony zniewoliły ludzi. Eddie postanawia zmienić ten stan rzeczy i wypowiada demonom otwartą wojnę.
Not for a roadie.
Brutal Legend będzie grą z otwartym światem o powierzchni ponad sześćdziesięciu czterech kilometrów kwadratowych. Ogromny teren można przemierzać na piechotę lub w specjalnym pojeździe Ediego. Wóz ten posiada też drugie zastosowanie. Świetnie rozjeżdża hordy wrogów. W normalnej walce bohater posłuży się natomiast toporem bitewnym lub gitarą. Pierwsza broń pozwala na brutalne rozprawienie się z przeciwnikami, natomiast druga umożliwia rzucanie czarów. Podczas przemierzania świata znajdziemy wiele narzędzi zwiększających nasze zdolności bojowe. W grze pojawią się znane utwory heavy metalowe, które odsłuchamy w samochodowym radiu. W Brutal Legend będą dwadzieścia trzy misje główne oraz trzydzieści zadań pobocznych. Oprócz zwykłych demonów na naszej drodze staną również potężniejsi wrogowie. Pokonanie każdego z nich będzie wymagać innej strategii. W czasie wędrówki po świecie spotkamy postacie, które wesprą nas w walce. Wiadomo, że będziemy mogli wydawać im proste rozkazy, a niektóre z nich będą posiadać zdolności specjalne. Bohaterem pokierujemy za pomocą pada, chociaż rozważano wprowadzenie sterowania za pomocą gitary z Guitar Hero lub Rock Band. Okazało się jednak, że jest to rozwiązanie zbyt skomplikowane. Ważnym elementem będzie ścieżka dźwiękowa, na której znajdą się znane utwory wybrane przez Tima Schafera. Wśród nich znalazły się między innymi piosenki z repertuaru Zakka Wylde'a, Tima Skolda oraz Black Sabbath. Wielu postaciom głosu użyczą słynni muzycy. W Ediego Riggsa wcieli się Jack Black, znany z zespołu Tenacious D. Oprócz niego usłyszymy także Iana Kilmistera z Motorhead oraz Roberta Halforda z Judas Priest. Brutal Legend ma pojawić się w trzecim kwartale obecnego roku.